Witajcie kochani serdecznie. 2 maja, piątek, godzina 22:30 dochodzi. Zaraz zerknę tutaj na laptopa. Tak, dokładnie jest 22:30, czyli zegar tutaj na ścianie w przedpokoju mi spaźnia, bo pokazuje 22:26.
Zieją wysłał 5 złotych. Co sadzisz o ostatnim, brutalnym gwiazdka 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 lekarza ortopedy z krakowskiego szpitala? Zabił go chory psychicznie klawisz. Podobnie dzisiaj, także Kraków, ale szpital wojskowy, atak pijanego pacjenta na personel medyczny SOR-u. O czym to świadczy według ciebie?
W konsekwencji.
Zią, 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 zią wysłał 5 złotych. Ten lekarz nie żyje. Jak możesz współczuć trupowi? Jego to już nie rusza. Szkoda jego rodziny, która tak nagle, tydzień po świętach, straciła swojego żywiciela, w tak bałwochwalny i paskudny sposób. Świeć Panie nad jego duszą, R.I.P.
Słuchajcie, akurat powiem szczerze, nie oglądałam ostatnich wiadomości, także nie wiedziałam, że ten lekarz zmarł.
Włocławscy fani wysłał 5 złotych. Pozdrow Kitkę i Tin z Włocławka, pozdrow Kitkę i Tin z Włocławka, pozdrow Kitkę i Tin z Włocławka, pozdrow Kitkę i Tin z Włocławka.
Pozdrawiam serdecznie, wystarczyło raz napisać. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Anty-Ela wysłał 5 złotych. Ela, zmniejsz ceny za gwiazdka, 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 nie jeszcze z gwiazda, nawet kolo gwiazdy to ty nie stalas, szkoda hajsu na ciebie, za 2 złote to jeszcze daloby rajd, ale za 30 groszy będzie w sam raz. A tak ogólnie to, co sadzisz o zakolaku, co go matka wycianiela z pierdla?
Poza tym wydaje mi się, że to jest jego prywatna sprawa, jego problemy prawne. On co prawda jest influencerem.
Koleżanka wysłał 5 złotych, koleżanka mówi do koleżanki. Co dałaś do domu dziecka z okazji Dnia Dziecka? Ona odpowiada, no co? Curunie, zbieżność postaci, przypadkowa uśmiechnięta buźka.
Powiem wam, że mam taki problem z nimi, że oni mnie codziennie pytają, co ja będę robić albo co robiłam.
Brown Advisor wysłał 5 złotych. Czy twoim zdaniem Grzegorz Braun powinien pójść do więzienia za swoje ostatnie, bardzo pogardliwe słowa wobec pewnej religii z gwiazdka gwiazdka gwiazdka? Wobec Brauna będzie toczyło się postępowanie prokuratorskie, grozi mu więzienie za antysemickie słowa na debacie.
No ale nic na to nie poradzimy.
Anonymous wysłał 5 złotych, kiedy wprowadzisz się do Raszei i zrobisz lodzika z połykiem Mariuszowi jebana szmato.
Słuchajcie, takich niemiłych komentarzy to w ogóle nie będę komentować ani odpowiadać na nie.
Jessica Zdybel wysłał 5 złotych. Elu, co myślisz na temat Mateusza z Sieradza, który wykorzystuje finansowo swoją starą matkę i pomimo słusznego wieku pozostaje na jej utrzymaniu?
Słuchajcie, ja myślę, że to...
Carol just tipped $1. Zacznij od małych spraw, wszystko powoli dasz radę. Zacznij od małych rzeczy, posprzątaj mieszkanie, a później zacznij od siebie. Kropka. Ludzie są głupi buzi.
Knuckle viewer just tipped $1. Click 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 C I P C I P.
23:30 i sobie porozmawiamy, także zapraszam do zabawy.
Lady Gaga wysłał 5 złotych. I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me papa paparazzi. Baby there's no other superstar, you know that I'll be your papa paparazzi. Promise I'll be fine but I won't stop until that Ela is mine. Baby there's no other superstar, you know that I'll be your papa paparazzi.
Że nie mieliśmy w ogóle jak do tej pory absolutnie żadnego konfliktu.
Jarek wysłał 5 złotych. Przecież ci córkę zabrali, po co ci jej pokój, zrób jebalnię, będzie fajnie uśmiechnięta buźka.
No właściwie trzeba sobie samemu gotować, bo wszystko co się kupuje, takie gotowe dania to są niedobre.
Big Chims wysłał 5 złotych. Elcia, czy pozdrowisz wraz ze mną dwie super dziewczyny, które aktualnie są w Pradze, Klarę i Marysię? Są twoimi wielkimi fankami Pydr Kuba.
Mój ojciec, który był geofizykiem, profesorem geofizyki.
Jurek wysłał 5 złotych. Dobrze, że ci nie smakuje brak córki w domu.
Casper Z WhatsApp just tipped $1.
X.
Droga Elu, mam nadzieję, że piosenka, którą ci wysłałem na WhatsApp, się podobała. Mam nadzieję, że zadzwonisz w niedzielę. Moja oferta pomocy jest aktualna.
Fan wpłaci 1 euro, ale ma pani giat. Pozdrow mój dziewczyn Kornel.
Ważka Plaskobrzucha wysłał 5 złotych. Elu, pozdrowisz moją przyjaciółkę? Nazywa się Maria Kenaga. A nie, to twoja córka, którą porzuciłaś na rzecz pijackich lajtów. W niedzielę kolejne żygowiny. Będziesz lizać się z tym pseudogejem z Krakowa. Współczuję córce, że będzie to ogladać.
Walka o godne warunki pracy Polaków, żeby nie byli wykorzystywani przez pracodawców.
Biały gwiazdka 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 wysłał 5 złotych. Jak możesz być kierowcą, skoro posiadasz prawomocny zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych? Jutro na Ceglarskiej będziemy obserwować twoje mieszkanie i doprowadzimy do obywatelskiego zatrzymania pijanej menelicy, która będzie chciała prowadzić auto.
Nielegalnej
Kate Ryan just tipped $1.
migracji.
Ela, Ela, e, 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 e. Co się wstygła, e, e, e. W którą stronę trwa? Nie rób tego odzewu dupa. Ki, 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 zli, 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 zli.
Ja mam do tego taki stosunek, bo moi rodzice byli naukowcami. Ja mam taki naukowe podejście do życia.
Reporterek drugi zero wysłał 5 złotych. Zrobi mi babunia minetkę suczko, ty moja poka gwiazdka gwiazdka gwiazdka, no dawaj babciu, pokaz jak moja suczka steka przy młodszy achemsz jak lezy jak kłoda z wiszącymi cycami i niedomyta kloaka za każdego donata będę wysysać sperm marasa z belwederskiej kloaki, dawaj suczko.
Wolnikami.
Joanna Senyszyn wysłał 5 złotych. Nie glosujcie na PiS, glosujcie na mnie, ja będę wasza hot mamuska. Zaopiekuję się wami lepiej, niż Ela gwiazdka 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 Marka. I mam fajne zderzaki, nie to co mail Eli. Jestem profesorem, a Ela tylko magistrem, strojka na dyplomie. Glosujcie na Joannę Senyszyn. Ją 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 ją, wysłał 5 złotych, a wiesz, że ten funkcjonariusz służby więziennej, co zadźgał tego lekarza we wtorek w szpitalu, został przyjęty 5 lat temu, gdy PiS znacząco obniżył wymogi? Dostawał się byle jaki cieć, byle psychol, co widać po tej tragedii w szpitalu uniwersyteckim.
Jak ludzie z Ukrainy w Polsce dzisiaj. I chodzi o to, żeby Polaków szanowano.
Anonymous wysłał 5 złotych. Ela, opowiedz o niedawnej interwencji policji, jak rzucalas się na nich z pięściami i musieli cię powalić na ziemię, żebyś się uspokoiła. Michelangelo wysłał 10 złotych. Hej Elka, zamiast ci wysyłać jakieś dobre alko, może wpadłbym kiedyś się napić z tobą? Mieszkam w sumie niedaleko.
Dlatego, że ktoś zadzwonił, że mówię coś niewłaściwego na live.
Anonymous just tipped $1. Ale ma pani żart.
Twa, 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 twa,
Lie, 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 just tipped $1. Co ty pierdolisz, przecież płaciłaś grzywnę za podrapanie policjanta po twarzy. Nawet wywozili cię w specjalnym kasku na izbę wytrzeźwień, jak wariatkę.
Nie, nie, nigdy tak nie było, nigdy żadnego policjanta nie zaatakowałam.
Sprostowanie wysłał 5 złotych. Gdzie ty sobie uroiłaś, że ten lekarz został zaatakowany przez ciebie? Słuchanie ze zrozumieniem się kłania. Nikt tu nie wspomniał, że to twoja wina. Tu właśnie widać twą pilną naukę w szkole i na studiach. Uważałaś niczym typowa kujonka. Gratulacje. Zatroskany z Warszaw wysłał 10 złotych, ja pir podkreślenie ole. Z każdym live'em bredzi pani coraz bardziej. Gdzie PiS zapewnia Polsce niezależność i gwarantuje bezpieczeństwo. Chyba jest pani totalnie ślepa na ich działania. Kiedy pani się opanuje? Naprawdę tak chce źle pani dla swojej córki. To przykre.
Cały czas próbują w jakiś sposób okupować.
Anonymous wysłał 5 złotych. Elka, tak chwalisz się wykształceniem. Co to jest 3 na dyplomie? Przecież tak to studia może każdy debil skończyć. No i jak ty kończyłaś tą polonistykę, jeśli nie umiesz poprawnie mówić, w prawie każdym zdaniu popełniasz jakiś błąd językowy.
Elon Tusk just tipped $1. Idiotko, różnica jest taka, że my twoje patostrimy oglądamy na trzeźwo, więc pamiętamy wszystko, co pierdolisz, i jest to przerażający obraz ignorancji.
Paulina Harrison wysłał 5 złotych, ale Monika ma teraz super życie, co? Ma przyjaciół, pracę i wsparcie od bardzo popularnych i lubianych ludzi jak pani magister Iza Kisio. Ty na pewno cieszysz się jej szczęściem, co? Może kiedyś uda ci się jeszcze porozmawiać i przeprosić pani Izę.
Ja nie jestem tą samą ligą, co Izabela Kisio.
Anonymous wysłał 5 złotych. Opowiedz, jak w lutym rzucalas się z pięściami na policjantów i musieli cię powalić na ziemię, żebyś ich nie biła. Anonymous wysłał 5 złotych. Włańczać, dołańczać, to nie dysleksja, to nieznajomość minimum języka polskiego. Jesteś zwykłym tłukiem, który dostał się na studia dzięki rodzicom i osiągnął minimalne 3 na dyplomie.
Monique Kizio just tipped $1. A jaką macie sprawę w sądzie z Moniką 12 maja? Czy chodzi o zmuszanie Moniki szantaż do złożenia fałszywych zeznań w twojej sprawie karnej?
Przez Monikę tyle mogę powiedzieć, szczegółów wam nie będę opowiadać.
Elka Poetka wysłał 5 złotych. Nie o Eli G, Elka Elka Menelka, jak się zesra, to jest cała w wróbelkach, bo obiad z jej dupy pojawia się, gdy zastuka jej wódeczka, to wnet pojawia się jelitóweczka. Lepszy papierosik i wódeczka, a nie posiłek wartościowy, choćby u mamy, ubeckiej matrony. Paulina Harrison wysłał 5 złotych. Pani magister Kisio Skorupa mówi teraz na live'ie, że chętnie da ci lekcję makijażu i podrywu, mówi, że wyglądasz jak ściera do podłogi i że wyciągnęła od Moniki wszystkie twoje tajemnice i będzie robić live'a prawdy. Ela, nie daj się im.
Każdej osobie jestem bardzo miła.
Monique Kizio just tipped $1. Ty tłuku słuchaj ze zrozumieniem. Nie masz z Moniką tylko za zmuszanie jej, świadka do składania fałszywych zeznań w sądzie, nie upiekło ci się z tym.
Ja się nie domagam żadnych pieniędzy, niczego od moich widzów nie chcę.
Elżbieta Batory wysłał 5 złotych. Dostałaś jakiś pozew z kancelarii? Bo i Monika wspominała, i Damian wspominał, czy coś planujesz coś z tym zrobić, czy to mitomen i nie dostala z pisma? Tłumacz się w tej chwili, bo nie wiemy, co robić i na kim wieszać świnie.
Nie, nie dostałam żadnego pozwu, jak dostanę, to odpowiem.
Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka wysłał 5 złotych. Jesteś wymarzonym targetem PiSu. Łykasz jak pelikan ich siejącą panikę narrację o urojonych wrogach, przed którymi tylko PiS obroni Polskę. Bredzisz na tematy, o których nie masz bladego pojęcia, jesteś tępa szczała.
Anonymous wysłał 5 złotych, studia zaliczone na minimum, rozpad małżeństwa, oddanie córki, upijanie się na live'ach, gadanie o wszelkich problemach rodzinnych, obrażanie każdego i za wszystko. Jak nisko można jeszcze upaść? Straciłaś wszystko i wszystkich, zdechniesz sama i samotna.
I inne kraje skompromitowane w czasie II wojny światowej.
Jenny's just tipped $1. Nie mów, że jesteś youtuberką, bo już nie masz kanału. Nie mów, że masz córkę, bo zabrali ci prawa. Marysi byłoby lepiej z nazwiskiem Szuster.
Czy Marysia ma już prawie 15 lat, także jeszcze 3 lata i będziemy razem. Kupiła sobie kilka sukienek.
I love to hate you just tipped $1. Ale ciebie nikt nie szanuje. Ludzie oglądają ciebie dla beki lub z nienawiści, bo ty nas nie szanujesz. Pluję na te 4 ZEU, które ci teraz wysyłam.
Anonymous wysłał 5 złotych. Jesteś złośliwa, fałszywa, dwulicowa, to jak potraktowałaś Monikę, to są kurwa twoje supukcje i lewatywacje. To jak pierdolisz na innych, a szkoda tego słuchać, mam nadzieję, że cię ten Damian dojedzie w sądzie, że nauczysz się szacunku do ludzi.
Ja sobie postaram też coś nagrać.
Rita Von Jagermeister just tipped $1.
Będzie fajnie.
Jesteś dnem i dlatego ciebie oglądamy. Żeby z ciebie szydzić, popluć na zero. Opowiedz, jak biłaś Marka dupę do krwi w waszym sadystycznym, brudnym seksie.
Zawsze od samego początku w naszej relacji, związku mówiliśmy o tym.
Elżbieta Batory wysłał 5 złotych. O jakim ty honorze mówisz, o jakiej godności ty mówisz, nie masz nic z tego, twój stary robi setny obrót w trumnie, przeproś Monikę, przeproś Damiana, zdejmij przeprosiny, przeproś soczek, stara szmulo bez honoru godności, a twoja córka na pewno dumna z matki.
Mark Love Lost just tipped $1. Opowiedz o praktykach sadomasochistycznych z Markiem, jak biłaś jego dupę do krwi, aż wisiała mu skóra, a on płakał i się spuszczał wypięty w sukience.
<laughs> W dzisiejszych czasach takie zjawiska jak przyjaźń, miłość to są uczucia zupełnie zdewaluowane.
Pipa wysłał 5 złotych. Nie było fajnej z Markiem, bo się wyzywaliście i kłóciliście. Macie seks taśmę, biedna Marysia. Monika odżyła, ma wsparcie nawet Marka. Kisio nie ma swojego mieszkania, ale się nie kurwi. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka wysłał 5 złotych. Komunizm w Polsce skończył się w 1989 roku, tylko ty jedna dalej tkwisz w nim mentalnie.
Kasiak just tip $1. Elu, na dolnej powiece masz guza. To ta czarna kropka, która jest torbielą łojową, tak zwanym kaszakiem. Należy to wyciąć, bo to guz być może nowotworowy. Idiot just tipped $1. Będziemy ciebie oglądać tylko do momentu, aż odpierdolisz lub pójdziesz siedzieć. Psychiatryk, szpital, cokolwiek. Nawet Zjeb Spysiński jest ciekawszy.
Fan w placy 1 euro nie bcimici ogoda to ostatnie podrygi pomawia se za Izabel Kisio pomowia s Monik i čekaci sprawa dwojité vescie a Damien tepiše všcie e dostas pismo i 5 dní do spenienia warunkow Helena Juvipacia Kasna Prawnikov. Stara komunistyczna Meneliko.
Cześć kochani, i jestem.
Profesor Ujotu wysłał 5 złotych. Stara Menelko, Izabela Kisio, Monika twoja asystentka była, po prostu Damian Diskopolowiec zrobią pozew zbiorowy i będziesz kwiczeć za kratami. 12 maja masz pierwszą sprawę. Damian też napisał publicznie, że wysłał ci stara ruro pisma, jak ci nie wstyd?
Dobra, już jestem, kochani.
Waginna Papinna Diur wysłał 5 złotych. Marcin to gruby cwel, ex Moniczki Monika jest o wiele ładniejsza od ciebie, nic dziwnego, że rzuci lato tłuste obleśne barachło. Teraz ty gnijesz w objęciach kogoś, kogo nawet sprośne pijaczki spod Wawelu nie chciałyby tknąć za czteropak harnasia.
Wszyscy czekają, aż się stoczę i nie mogą się doczekać.
Małgorzata Anusklim wysłał 5 złotych. Przed chwilą tłusty sprośny oblech Marcin, ex Moniki Szuster właśnie przyszedł do ciebie. Tego grubasa nikt nie tknąłby, nawet pijane bezdomne szczury spod Wawelu. Gratulacje, szczoto, sięgnęłaś dna, nikt nie chce cię dotykać poza takim obrzydliwcem.
Słuchaj, i moja mama też była.
Anonymous wysłał 5 złotych, a MG właśnie się z ciebie śmial znowu, ze frajerka przyjdzie i zarobi na tobie i ze to ostatni wasz live, tak zeszykuj pasiak, bo powoli sprawy czekaja, gwiazdka, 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 niech bierze chwilówki na Iskę Monikę Damiana stara Menelko, ale Kuba ciśnie z ciebie bekę. Małgorzata Anus wysłał 5 złotych, tak tak, dostawca z Glovo zna twój kod do domofonu? To był Marcin, ex Moniki. Ten oblech tylko ciebie chce dotykać, nikt więcej nie chce. I bardzo dobrze, bo jesteś starym spleśniałym kurwiskiem. Żyk na ciebie kurwo stara. Tylko to gówno cię chce ruchać.
Nie. Nie, jesteśmy w przyjaźni i wszystko w porządku, tylko no...
Anonymous wysłał 5 złotych. Kuba jedzie po tobie jak po najgorszej szmacie, jak ty chcesz się u niego pokazać? Szykuj kas na Monikę Damian i Iskę ty szmulo, Kuba robi z ciebie bekę na kicku wlaśnie ha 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 ha.
Dokuczał. A ja jemu też nie.
Anna Manna wysłał 5 złotych. Kogo chcesz oszukać, stara Menelico? Przecież on przylazł dosłownie 5 minut temu. Ma syndrom Sztokholmki, jak każdy. Ty zapijaczona kurwo, żyk na ciebie. Jesteś spleśniałą lafiryndą, którą jedynie chce katnąć ex Moniki, która jest teraz z Izą. Królową.
Poradzić Monice, to żeby szuka kontaktów wśród osób homoseksualnych.
Anonymous wysłał 5 złotych. Izabela Kisio, partnerka Moniki Schuster, to wspaniała kobieta, która wyjaśniła cię w ciągu 5 minut. Monika kocha Izę, obie mają z ciebie mocną bekę. Jedyna osoba, która ciebie chce, to ex Moniki, nic dziwnego, to śmieć. Jak i ty, Iza to królowa internetu.
No i cóż ja mogę zrobić?
$1. Kuba jest kumplem Dlatego o tobie nie gada publicznie, bo chodzi o pieniądze ze starej alkoholiczki.
Małgorzata Klimczyk wysłał 5 Iza to królowa, która szanuje swoich fanów.
Ostatnio nieźle cię oszukał.
Ty najebana pijesz kolejne piwo dostarczone przez Marcina. Stwu na ciebie. Marcin to gruby cwel. Monika jest piękna. Iza też. Ty jesteś pijaczką. I tyle.
<clears throat> Ale Marcin się na mnie obraził 2 miesiące temu, więc...
Anonymous wysłał 5 złotych. Z Moniką Schuster spotkasz się 12 maja, z Damianem Krzysztofikiem spotkasz się też według jego deklaracji, z IMG, który się z ciebie właśnie śmieje, też się spotkasz w niedzielę, beka ze starej szmuli bez godności honoru Helenka Ubecka.
I to prawda.
Dzwonię na policję wysłał 8 złotych. Dzwonię na policję, że zagrażasz sobie sama i planujesz umrzeć z głodu. Dzwonię, że masz myśli samobójcze i zamierzasz zrobić sobie krzywdę, sama się przyznałaś. Już dzwonię.
To dzwoń, bo jestem tutaj z kolegą w domu.
Małgorzata Klimczyk wysłał 5 złotych. Chcesz wiedzieć, co masz zrobić? Usuń kicka, usuń social media, przestań działać w internecie, przestań chlać alkohol, stara menelico, zadbaj o siebie i o swoją wątrobę, pokaż córce, że naprawdę ci na niej zależy. Walcz o nią, a nie o kurwa gówno na yt.
Tata.
Anonymous wysłał 5 złotych. U reporterka po prostu Damian napisał, że spotkacie się w Warszawie, bo nie spełniłaś 5 żądań jego kancelarii, a Kuba z ciebie ciśnie bekę, ale jak się dowiedział, że wiesz o tym, to przestał. Spierdalaj tam, gdzie twoje miejsce do Monaruty, stara szmul.
Kupiłam jej Adidasy za 5
A Jim One just tipped $1. Idź na live w niedzielę, bo chcemy zobaczyć takie gówno jak ty u niego. To śmieszne i obrzydliwe, ale piękne. Uwielbiam oglądać twoje upodlenie i ohydę.
Słuchajcie, dałam córce 3000 złotych w tym miesiącu. Gdyby nie moja córka, to już bym nie występowała.
Krerer wysłał 5 złotych. Reporterek na restreamie właśnie ciebie mocno wyzywa, co masz jej do powiedzenia? Ta stara lesba ma wyjebane i śmieje się mocno z ciebie.
5 lat. Ja sobie nie kupuję nowych ubrań, bo nie mam za co.
Dzwonię na policję wysłał 5 złotych. Z jakim kolegą jesteś w domu? Tym kolegą z Glovo, który dowiózł ci 4 żywce? Nikogo nie obchodzi grubas Marcin, dzwonię na służby, że zagrażasz sobie innym ludziom w mieszkaniu. Dzwonię na policję i na pogotowie. Znowu cię zabiorą na wytrzeźwiałkę.
Powiedziałam tylko, że mi się nie chce żyć, no bo... A może mi się nie chcieć, nie?
Anonymous wysłał 5 złotych. Reporterek ci zazdrości klasy i twojej figury na jajwie.
Anonymous just tipped $1. Wysyłajcie donaty przez Kickbota, bo taniej. Mniej z nich dostaje i można je wycofywać. Jedną śliną można opluć tego szczura kilka razy Sizi, fifi fifi. Helena Matt just tipped $1. Stara Meneliko, pochwal się pismem z kancelarii Pałka Damiana i opowiedz nam o sprawie sądowej w maju z Moniką. Kuba cię skompromitował totalnie dziś.
To znaczy ja widzę jakieś wyjście z tej sytuacji, w której jestem.
Adrian wysłał 5 złotych. Elu, możesz dzwonić do widzów? Czerwone serce. Anonymous wysłał 5 złotych. Na streamie UAHMG jednej gwiazdka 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 się całują, dzwon do niego.
Macaque just tipped $1. Córka do ciebie nie wróci, mając 18 lat. Będzie się ciebie brzydziła, zapuszczonego małego mieszkania i ohydnej matki wariatki. Ucieknie od ciebie.
Że kochają jej mamę.
Zagrożenie życia wysłał 5 złotych. Mówiłaś, że zagłodzisz się na śmierć w imieniu protestu. To podpada pod groźby i możliwość zagrożenia życia. Boję się o ciebie, nie działasz racjonalnie. Służby powinny to sprawdzić, policja powinna przyjechać. Policja ma dowody, że jesteś niebezpieczna.
Dobrze, no to słuchajcie kochani, w takiej sytuacji wobec tych gróźb to ja chyba skończę dzisiejszego live'a, nie będę do nikogo dzwonić. No bo widzicie, poważna sprawa.
Anonymous just tipped $1. Reporterek właśnie powiedziała, że robisz loda Marcinowi, kiedy on siedzi na kłopie. Jakie to obrzydliwe, ja pierdolę. Naprawdę to robisz.
Love Manos wysłał 5 złotych. Leżałem na łóżku i ja mam lewą nogę krótszą. Powiedziałem w imię Jezusa Chrystusa, lewa nogo rośnij. Czułem takie napięcie w nodze i patrzę, ona urosła. Teraz są nogi równe. Chwała Panu, chwała Jezusowi, chwała Bogu.
Anonymous wysłał 5 złotych. Pamiętaj, że zawsze będziesz miała nas swoich wiernych fanów.
Monica just tipped $1. Hej, chciałabym ci wylizać twoją cipeczkę, przepraszam za wszystko. Damian jest ze mną? Iza też. Chcemy ci polizać. A nie sorry. Będziesz siedzieć. Paul Harrison just tipped $1. Możesz głodować. Mam to w piździe. Ważne, żebyś piła wódkę litrami, bo wtedy dostarczasz najlepszy i najgłupszy content. You William Rzygak Widzak by.
No,
Krakowa, tak?
Powiedz nam coś o sobie.
Boimy się o ciebie wysłał 5 złotych. My się po prostu boimy, że zrobisz sobie krzywdę. Cały czas wykazujesz myśli samobójcze i mówisz, że nie chce ci się żyć. Teraz mówisz, że się zagłodzisz. Elu, potrzebujesz pomocy psychologicznej? Elu, potrzebujesz pomocy służb? Może numer zaufania?
Kuba, Kuba, Kuba just tipped $1. Właśnie zbanowano Kubę na kicku i już nie usłyszysz, jak ciebie wyśmiewał. Tobie serio tak śmierdzi cipa. Podobno prawie żygnął, jak powąchał palec.
Słuchajcie, jeszcze chwilkę posiedzę i kończę live'a. Pozdrawiam Was serdecznie. I do usłyszenia znowu, mam nadzieję, niedługo. Głosujcie na pana Karola Nawrockiego. Cześć, kochani, dobranoc. Życzę udanej majówki. Pa!